Zaledwie 2 dni temu w tym komentarzu mówiłem Państwu, że sprawa niedozwolonych substancji w sztabie wyborczym Rafała Trzaskowskiego bądź w organizmie samego kandydata powróci jeszcze w tej kampanii wyborczej. I właśnie wróciła za sprawą tego gestu Karola Nawrockiego wykonanego podczas wczorajszej debaty telewizyjnej. Zaraz po jej zakończeniu w internecie pojawiły się tysiące komentarzy ze strony zwolenników Trzaskowskiego żądających wyjaśnienia, co zrobił Nawrocki i czy przypadkiem nie jest uzależniony od jakichś być może nielegalnych substancji. Okazało się jednak, że była to misternie przygotowana prowokacja, co w zawoalowany, ale jednoznaczny sposób wyjaśnił sam Karol Nawrocki podczas dzisiejszej rozmowy w radiu RMF FM.
Wziąłem woreczek nikotynowy, ale bardzo się cieszę z tego, że wywołało to zainteresowanie opinii publicznej. W związku z tym chciałem zaprosić, bo czytałem też komentarze, które dotykały właśnie tego tematu i dlatego chciałem zaprosić jutro, żeby wyjaśnić tą sytuację, Rafała Trzaskowskiego i naszych najbliższych współpracowników. Tam na Rafała Trzaskowskiego czekał pan Tomczyk, ze mną był pan Szefernaker, wypowiadał się też w sprawie pan Nitras. Myślę, że dzisiaj opinia publiczna ma prawo wiedzieć, i jaki jest nasz stan zdrowia i jakie są substancje w naszych organizmach. Jutro oboje z Rafałem Trzaskowskim będziemy w Warszawie. W związku z tym zapraszam Rafała Trzaskowskiego na testy na obecność substancji w naszych organizmach. W tym możemy zbadać, bo śledziłem tą dyskusję w mediach społecznościowych, czy są w naszych organizmach narkotyki.
Ale zaraz, zaraz.
To nie jedyny balast, z jakim Rafał Trzaskowski wychodzi z wczorajszej debaty w nielegalnej TVP w fikcyjnej likwidacji. Został tam bowiem przyłapany na serii kłamstw, w tym dotyczących kluczowej dla jego lewicowego elektoratu kwestii budowy mieszkań komunalnych. Posłuchajcie Państwo.
A o mieszkania komunalne dba pan, bo jest ich mało, tylko 60 rocznie pan buduje.
60 rocznie pan powiedział. Demagog niech to sprawdzi, udowodniliśmy.
I demagog sprawdził.
Co zrobił lewicowy demagog?
No właśnie to. Na zielono, prawda.
Uj, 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 jakie to bolesne.
W latach 2018-2024 było ich średnio około 60 rocznie.
Kłamstw, na których wczoraj został przyłapany Rafał Trzaskowski, jest zdecydowanie więcej, lecz w tym odcinku pokażę Państwu coś o wiele bardziej wstrząsającego. Dowody na to, że Rafał Trzaskowski jest aż potrójnym obcym agentem i właśnie dlatego jego wybór na prezydenta Rzeczypospolitej stanowi śmiertelne niebezpieczeństwo dla niepodległego bytu państwa polskiego i dla wolności każdego z nas. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność.
Grupa Bilderberg to jedno z najbardziej tajemniczych stowarzyszeń na świecie, mające ambicje bycia światowym rządem. Gromadzi ludzi biznesu i polityki. Mimo że skład spotkań grupy Bilderberg odbywających się raz do roku wypływa czasem na powierzchnię, to już to, o czym się tam mówi, jest owiane ogromną tajemnicą. Nie wolno podczas spotkań grupy Bilderberg robić zdjęć, ani nawet sporządzać jakichkolwiek notatek. Jak zauważył amerykański dziennikarz Jim Tucker, dobro powstaje za dnia, zło natomiast wykuwa się w ciemności. Zgodnie z tą teorią grupa Bilderberg ma zdecydowanie zbyt wiele do ukrycia, a biznesmeni i chodzący na ich pasku politycy spotykający się w ramach tego stowarzyszenia działają na rzecz zniszczenia państw narodowych, utworzenia rządu światowego, pozbawienia największej możliwej części ludzkości własności oraz realizacji bardzo radykalnej agendy, między innymi klimatycznej, by pod jej płaszczykiem wywłaszczać ludzi i uniemożliwiać im na przykład swobodne podróżowanie. Czy Rafał Trzaskowski ma coś wspólnego z grupą Bilderberg? Niech wyjaśni nam to on sam.
Byłem na zaproszenie pana ministra Radosława Sikorskiego. To jest spotkanie, na którym spotykają się politycy, przedsiębiorcy, specjaliści z całego świata po to, żeby dyskutować o wyzwaniach nowoczesności. Rozmawialiśmy o sztucznej inteligencji, rozmawialiśmy o tym, jak wyglądają relacje z Chinami, o zagrożeniu ze strony Rosji, o zagrożeniu fake newsami, manipulacją.
Na spotkania grupy Bilderberg zapraszani są wyłącznie politycy o poglądach lewicowo-liberalnych. Rafał Trzaskowski jest ostatnim przedstawicielem Polski, który tam gościł, a to oznacza, że ludzie będący członkami tego sprzysiężenia cały czas na niego stawiają. W 1991 roku na spotkanie grupy Bilderberg został zaproszony mało znany amerykański kongresmen Bill Clinton, który już kilkanaście miesięcy później wygrał wybory prezydenckie z George'em Bushem, urzędującym prezydentem, mimo że Clinton był wobec niego właściwie nikim. Ale wpływy grupy Bilderberg są potężne. Na przykład Tony Blair był gościem grupy Bilderberg w 1996 roku. Był wtedy mało znanym posłem Partii Pracy, ale trochę fizjonomicznie podobnym zarówno do Clintona, jak i do Rafała Trzaskowskiego. Ten typ urody wynika z badań, które zostały przeprowadzone przez grupę Bilderberg i wynika z nich, że ludzi o takiej właśnie fizjonomii stosunkowo najłatwiej wtłoczyć w wyobraźnię zbiorową wyborców i spowodować, by otrzymali masowe poparcie.
Tony Blair zaledwie kilka miesięcy po pobycie na spotkaniu grupy Bilderberg został premierem swojego kraju. Rafał Trzaskowski jest w Polsce agentem grupy Bilderberg. Cały czas na niego stawiają i liczą, że zostanie prezydentem naszego kraju, pomagając rozmydlić go, rozwodnić w międzynarodowej strukturze, której celem jest wielki kapitał i zarabianie pieniędzy na zwykłych ludziach, bez uwzględniania ich społecznych potrzeb. Pisał o tym nawet lewicowo-liberalny Onet, ale to było wiele lat temu. Na tym nie koniec, ponieważ Rafał Trzaskowski jest również agentem innej, wielce wpływowej międzynarodowej grupy, której celem jest walka z państwami narodowymi oraz upowszechnianie idei neomarksizmu w jak największej części zachodniego świata. Mowa o fundacji Open Society należącej do George'a Sorosza. Rafał Trzaskowski był jego stypendystą, zresztą tak samo jak premier Węgier Viktor Orban, tylko że ten ostatni zmądrzał i dzisiaj uważa Sorosza za największego wroga Węgier i innych państw, które chcą bronić swojej tożsamości narodowej. Natomiast Rafał Trzaskowski wczoraj podczas debaty otwarcie przyznał:
Ja wolę Sorosza niż Orbana i to panu jasno powiem.
Ale i na tym jednak nie koniec, ponieważ Rafał Trzaskowski jest również człowiekiem finansowanym przez Fundację Konrada Adenauera. Jest to wielka niemiecka organizacja formalnie pozarządowa, ale w 98% finansowana przez rząd Republiki Federalnej Niemiec, przez fundusze poszczególnych ministerstw. Jest to, mówiąc najprościej, agentura wpływu, którą Niemcy sobie budują w całym świecie, gdzie tylko mają dostęp. W gronie sponsorów Kampusu Polska, którego twórcą i organizatorem jest Rafał Trzaskowski od samego początku, jest Fundacja Konrada Adenauera. Możemy więc nie tyle przypuszczać, co być pewni, że Rafał Trzaskowski chodzi na niemieckim pasku, na niemieckiej smyczy, ponieważ finansowany jest przez wielką fundację, która stworzona została po to, by być pasem transmisyjnym niemieckich najbardziej strategicznych interesów wszędzie tam, gdzie nie można użyć oficjalnej dyplomacji, ale można użyć agentów wpływu, takich właśnie jak Rafał Trzaskowski. Proszę Państwa o komentarze na temat tego, co pokazałem i częściowo ujawniłem, a częściowo odświeżyłem. Bardzo Państwu dziękuję, kłaniam się i do zobaczenia.